Prosto z Polski do Europa Wschodnia.
Siemaneczko moi mili, witam Was Luxon w kolejnej odsłonie kolejnego albumu. Dziś będziemy przenosili się do bardzo tajemniczych miejsc. Dzisiaj będziemy owładnięci magią, ale dzisiaj będziemy również na Śląsku. Dzisiaj będziemy mówili o starej płycie, płycie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, która odbiła się wielkim echem w hip-hopowym świecie. Płycie, która odcisnęła się jak stempel na okładce. Płycie, która była prologiem. Mówimy tutaj o albumie Księga Tajemnicza Prolog. Kaliber czterdzieści cztery. Księga Tajemnicza Prolog był to debiutancki album zespołu Kaliber czterdzieści cztery, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku za sprawą wytwórni S P Records ukazał się słuchaczom prosto ze śląskiego podwórka. Współtwórcami albumu byli nie kto inni jak trzej wspaniali panowie ze Śląska, a mianowicie bracia Marten. Michał, znany tutaj jako świętej pamięci brat Joka, Marcin, czyli Lord M M Dub, który kiedy wychodziła ta płytka, obchodził osiemnaste urodziny. Byli to młodzi ludzie, naprawdę młodzi ludzie, którzy osiągnęli coś niesamowitego. I oczywiście nie kto inny jak Piotr Łuszcz, Mag Magik pierwszy. W późniejszym okresie znani również jako Abradab, Joka i po prostu Magik, ale dla tej płyty nadali sobie takie tajemnicze przydomki. Produkcją na tej płycie zajęli się oczywiście oni sami, ale między innymi brał tutaj również udział Jajonasz. Skrecze tworzył nie kto inny jak Sebastian Felix, znany jako D J Phil X.
D J Felix.
Zobaczcie, okładka. Okładka to bardzo dobry, przemyślany pomysł. Pieczęć średniowieczna, wyciskana za pomocą stempla. Świadectwo wiarygodności. Na pergaminie zapisanym z dziadów. Nad ludy i nad króle podniesiony, na trzech stoi koronach, a sam bez korony, a życie jego trud trudów. To właśnie mamy na tym pergaminie. Także już okładka mówiła o tym, czego możemy spodziewać się na płycie. Już tytuł mówi o tym, że będzie to tajemnica, że będzie to księga zapisana tajemniczym pismem. Album powstawał w konwencji psychorap. Było to coś nowego na tamte czasy. W Polsce kultura hip-hop dopiero raczkowała, przebijał się rap, oczywiście przesiąknięty Ameryką, U S A, a nasi panowie ze Śląska stworzyli rap oddziaływujący na psychikę ludzką. Jak wspominał Abradab, inspiracji do płyty było wiele. Joka zaczytywał się na przykład w horrorach, lubił bardzo książki, horrory, lubili grać Wydane przez brytyjskie wydawnictwo Games Workshop planszówki fantazji właśnie Magia i Miecz. Może kojarzycie, w tamtych czasach to była świetna planszówka. Słuchali rapcore'u, takiego właśnie nurtu, który łączył rap i hardcore. Stamtąd niedaleko było już do psychorapu. Abradab wspomina również, że inspiracją, dużą inspiracją do tego albumu była również wydana przez Kazika płyta Spalam się. Tamten klimat właśnie, który był na tej płycie, idealnie pasował do tego albumu.
Ty w mojej klasie uczysz języka angielskiego, kiedy idziesz korytarzem, chłopaki w milczeniu.
Jednak największą inspiracją do tej płyty był właśnie program Yo M T V Raps. To właśnie tam oni, Joka, Magik i Abradab, czerpali najwięcej inspiracji. Inspiracji właśnie zza oceanu, ze Stanów. Inspiracji takich jak Wu-Tang Clan i inne składy amerykańskie, które w tamtym czasie grały, które w tamtym czasie wydawały swoje płyty. I tam była główna inspiracja, tam było źródło. Jak wspominali, płyta sprzedała się świetnie, ale za te tantiemy z tego albumu można było kupić jedynie ciuchy, pójść na browara ze znajomymi, kupić głośniki Tonsila, jak wspominała Abradab, bo takie właśnie sobie kupił, czy kartę graficzną do komputera, ale nie szło kupić mieszkania, samochodu. Koncerty dawały lepszy pieniądz, ale pieniądze z albumu były na pewno większe niż kieszonkowe, a zainteresowanie było ogromne. No więc co, moi mili słuchacze, przechodzimy do utworów, a mamy tu piękną, pewną piątkę. Piątkę wspaniałych kawałków, nad którymi możemy się chwilę zatrzymać.
Chciałbym tylko móc słuchać tego w domu.
Pierwszym z utworów, o którym na pewno trzeba wspomnieć, jest to kawałek Nasze mózgi wypełnione są Marią. Tekstem utworu zajął się oczywiście Magik, jak również produkcją wraz z Jajonaszem. Utwór Nasze mózgi przepełnione są Marią jest zaproszeniem dla słuchacza, odbiorcy, żeby posłuchał, co stworzyli, na co czekali całe życie. W kawałku jest wiele upiornych porównań i nawiązań do książek, do horrorów. Nasze głowy wypełnione są Marią, jak wskazuje tytuł. Marihuana miała ogromny wpływ na ich twórczość. Była inspiracją, która przyczyniła się do wielkiego wybuchu kreatywności. Otworzyła umysły i przede wszystkim nie spowalniała umysłu, jak piwo czy wódka. Świetny kawałek i tym kawałkiem właśnie otwieramy ten album. Posłuchajcie.
Noc, ciemność pełnia księżyca, nagle słychać trafiła błyskawica w nasz dom. Pękna pół na dole, widać, jak leży mój trup. O Boże, coś się stało, zdarzył się cud, to nie trup, ja mam ciało, ja żyć chcę wyjść, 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 wyjść. Lecz siły mam za mało, już tu jesteś, podaj mi rękę.
Kolejnym wspaniałym utworem, któremu warto się przyjrzeć, był kawałek Więcej Szmalu dwa. Kawałek, w którym na gramofonach popisał się D J Felix, Dał tutaj świetny pokaz swoich umiejętności. Muzyką zajął się oczywiście Magik. Kawałek Więcej w szmalu, jak wspomina Abradab, był takim raczej marzeniem młodego chłopaka dorastającego w Katowicach, właśnie w dzielnicy Bogucice, o wielkich pieniądzach, a nie raczej kawałkiem o rekinach biznesu. Refren tego utworu jest wykrzyczanym manifestem młodych ludzi, którzy chcieli w tamtych czasach godnie żyć, pracować, kupować, zakładać rodziny. Tylko bogaci mogą mówić mi, że pieniądz nie daje szczęścia. I chyba ten refren mówi sam za siebie wszystko. Nic dodać, nic ująć. Posłuchajcie.
Jest ten błysk w twym oku, widzę znów pragnienie posiadania większej kasy, żebyś mógł całymi dniami leżeć i pierdolić dziwki. I ha, i ha, i ha. Ten cel jest już bliski, jak wyciągnięcie ręki po zakazany owoc. Ziemia obiecana, trzeba umieć sobie pomóc. Wyjaskrawie twój styl. Jesteś pod presją, chcesz to bierz to, niech to chuj.
Kolejnym świetnym kawałkiem, o którym trzeba powiedzieć, jest utwór Bierz mój miecz i masz. <laughs> To jest świetny kawałek. Nie wiem, czy kobietom się spodoba, czy nie. Chociaż nie jest wulgarny, ale jest takim pełnym środków stylistycznych i metafor, porównań, kawałkiem o erotycznym uniesieniu kochanków. Najbardziej poetyckie opowiadanie o akcie seksualnym, jakie słyszałem do tej pory w utworach hip-hopowych. Naprawdę, <laughs> wierzcie mi, świetnie to jest przedstawione. I mówię, nie narzuca się, nie jest wulgarne, jest idealne w punkt. Nawet ten tekst, że miecz jest twardy jak skała, to świetne porównanie, <laughs> wiadomo czego, wiadomo o czym tu mowa, ale jest fajnym nawiązaniem do średniowiecznego oręża rycerzy. Pokazuje to tylko, jak album był pięknie usytuowany w stylistyce tajemnicy i magii. Panowie zrobili świetną robotę. Nie było tu nic przypadkowego, wszystko było przemyślane. I nie zapominajcie, że to byli młodzi ludzie, osiemnaście lat, mniej czy więcej. To byli ludzie, którzy dopiero zaczynali wchodzić w dorosłość. Więc wyobraźcie sobie, taką świetną płytę stworzyli tacy młodzi ludzie. Lecimy z tym tematem.
Jestem nadchodzę jak tajfun monsun, po drodze biję ich srodze, do ciebie przychodzę tak szybko i by wspomnienie mykło, nie znikło, lecz było i trwało jak styl mój noc całą ofiaruję tobie i by przy dźwiękach i stękach dokonać spełnienia jebniętego uniesienia. I bierz mój masz, pokaż na co cię stać, nie bój się dać, jestem po to, by brać.
Czwartym utworem oczywiście, którego nie można pominąć, który tutaj jest, nie wiem, według mnie chyba najbardziej znanym utworem z tej płyty, był to solowy utwór Magika Plus i Minus. No dzisiaj po latach, kiedy już Magika nie ma z nami, no to on zyskał jeszcze większe znaczenie, ale już wtedy był świetnym utworem. Piękny, osobisty, o życiu i historii. Do tego ta psychodeliczna, a zarazem piękna melodia nadaje mu niepowtarzalnego klimatu. Historia opowiedziana jest chyba w najbardziej obrazowy sposób, jaki można sobie wyobrazić. Wewnętrzną walkę właśnie ze strachem, bólem i obawą przed wyrokiem, jakim mogła być choroba właśnie AIDS. Bo Magik w tamtych czasach obawiał się właśnie, że mógł się zarazić. W tym utworze jest jakby dialog z lekarzem, yy, z którym on rozmawia na ten temat. Na temat tego, czy plus, czy minus, bo plus oznaczałby śmierć. Ten kawałek Magika był niesamowicie emocjonalny. Oddziaływał na emocje, jak wspominał Gutek. Magik pisał zwrotkę, nawijał, a ona wwiercała się w umysły ludzi. Bo kiedy rapował, to rapował sercem. Ciężki utwór. Może dziś nawet dla ludzi w tych czasach żyjących, którzy stykają się z tą ciężką chorobą, jest to trudny temat. Kiedy Magik mówił, że w żyłę nie daje, że nie uprawia seksu z przypadkowymi kobietami, to jednak w tamtych czasach, w latach dziewięćdziesiątych, wiedza na temat tej choroby, na temat H I V, na temat AIDS nie była tak nam dobrze znana. I stąd ten kawałek, stąd ta obawa. Posłuchajcie.
Plusy, minus to jedyne co widzę. Ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem. Śmieję to korku, nie, w żyłę nie daję. Ta marihuanę palę, ścierwa też nie walę. Pytanie odpowiedzi to jest jak spowiedź. Ja już nie mogę, tak bardzo się boję i mogę i, i, i cokolwiek. I biegnę i gonię życie swoje. O nie, nie, nie zabijaj teraz mnie.
I ostatnim utworem, o którym warto powiedzieć, a nawet trzeba powiedzieć, jest tym razem solowy kawałek Joki. Moja obawa, bądź ja klęknę. Kawałek, co ważne, znalazł się wśród stu dwudziestu najważniejszych polskich utworów hip-hopowych według serwisu T-Mobile Music. Kawałek Moja obawa, choć zabarwiony był romantycznością i liryzmem, to był wołaniem z głębi serca, z głębi człowieka o sens wiary, o to, czy Bóg jest. Joka w niedosłowny sposób, ale dotykając opuszkami palców, chciał się zmierzyć z wielkim dziełem właśnie Mickiewicza. Dlatego właśnie Moja obawa jest taką wielką improwizacją, inspirowaną właśnie wielką improwizacją Adama Mickiewicza, gdzie Konrad wołał również do Boga. Właśnie z takimi rzeczami mierzyli się i z takimi rzeczami umieli się zmierzyć. Joka świetnie tutaj wyszedł w tym kawałku, świetnie zarapował, świetny przekaz. Kawałek jest wielką sumą wielkich pytań, na które nie dostał odpowiedzi. Chyba nikt z nas nie dostaje odpowiedzi, ale na tym właśnie polega wiara.
Wolą do widzenia w piekle, do zobaczenia w piekle. Ona podała mi dłoń, ja dla niej klęknę, ja dla niej padnę. Ani słowa ze strony ludzi, ja to odgadłem. Mnóstwo słów o tobie, mówione, pisane, czytane i tak się nie dowiem, bo tajemnicą owiane jest to dobro czy zło, białe, lekkie babie lato.
No więc co, moi mili, przebrnęliśmy przez pięć utworów, pięknych utworów. Ja jestem zachwycony tą płytą. Wiadomo, że nagrywana była na sprzętach, które no dziś można nazwać już prehistorią. Czasami w niektórych utworach e, muzyka jest za głośno, tekst za cicho, beat za głośno. Czasem nie wszystko idzie zrozumieć, wiadomo. To też jest ta konwencja, ten styl.
Ale mogę z pełną świadomością powiedzieć, że ten album to kamień milowy. Naprawdę, to jest kamień milowy. Księga Tajemnicza miała unikatowy styl, magiczny, tajemniczy. Była to przeplatanka takiego marihuanowego haju, romantyzmu i fantastyki. E, świetnie polepiona, ale jak wspominał Abradab, w dziewięćdziesiątym siódmym roku nadszedł inny styl, pełnokrwisty rap i oni właśnie zaczęli iść w tamtą stronę. Kolejna płyta to już inna historia, to już zupełnie inny styl. Równie piękny, komuś innemu może się podobać, ale ta płyta odcisnęła się jak pieczęć w naszych sercach. Nikt nie może zaprzeczyć, że jak mało która płyta tak oddziaływała na emocje. Kaliber czterdzieści cztery, Księga Tajemnicza, Prolog. No nic, moi mili. Świetny album, kolejny album, bardzo stary album, ale ważny album. Żegnam się z wami z mojego studia. Niedługo będzie trochę inaczej, będziemy trochę, będę musiał trochę przearanżować to studio, <laughs> sprawy techniczno-budowlane, ale nagrywam to dla was i mam nadzieję, że to się wam podoba. Subskrybujcie, wysyłajcie znajomym, komentujcie oczywiście. To wszystko jest ważne, to jest ważne dla algorytmów tego YouTube'owego świata. No i co? Żegnam was wraz z Kalibrem i z tą piękną płytą. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!